Ludzie listy piszą, zwykłe, polecone, Wildsteina, Macierewicza. W internecie jest lista, jak twierdzą jej twórcy, osób pochodzenia żydowskiego, którzy podszywają się pod Polaków, głównie tych znanych. No nie wszystkie osoby na tej liście są w strictym sensie Żydami, niektórzy, jak wynika z opisu, mieli tylko rodziców Żydów albo krewnych. Zresztą Żydzi przebywają w Polsce od tysiąca lat, więc gdyby chcieć stworzyć listę wszystkich Polaków o korzeniach żydowskich, to trzeba by opublikować książkę telefoniczną Polski. Takie listy mają bogatą tradycję. Na początku siedemnastego wieku niejaki zubożały szlachcic Walerian Nekanda Trepka opublikował Liber Hamorum, Liber Księga, Ham, no prostak plebejusz, czyli Księgę Hamów, inaczej listę plebejuszy, którzy jego zdaniem nieprawnie weszli w posiadanie tytułu szlacheckiego. No i tak przyszło mi do głowy, żeby w Izraelu, na wzór takiej naszej listy Żydów, stworzyć też podobną listę, ale Polaków podszywających się pod Żydów. Na przykład Szlomo Engelbaum, naprawdę Mariusz Nowak, nie jest Żydem, jego ojciec był chłopem, a matka babą, pracującą jako szwaczka w hucie szkła w Swarzędzu. Rabin Ajatollah, znaczy e, Ajzyk Szumiglas, naprawdę ksiądz Kazimierz Pocięgiel, uciekł do Izraela, bo nie mógł wytrzymać, jak organista fałszuje rachunki parafialne. W Ameryce opublikować listę kowbojów podszywających się pod Indian i vice versa. Nekanda Trepka nazwał swoją listę Liber Hamorum, ta nazywałaby się Liber Indianum et Cowboyarum. W ogóle po co tworzy się takie listy, no, na przykład Żydów, którzy uważają się za Polaków? No, nie żeby coś, ale jak coś, to lista jest. Warto by jeszcze stworzyć listę osób tworzących takie listy. Nie żeby coś, ale jakby coś, to lista jest. Taką Liber Listorum, listę największych osobliwości świata.